Witajcie ciekawscy! Na pewno wielu z Was kojarzy film Pamiętnik księżniczki z dwa tysiące pierwszego roku, prawda? Tam główna nastoletnia bohaterka San Francisco, grana przez Anne Hathaway, dowiaduje się, że w rzeczywistości jest księżniczką kraju zwanego Genovia. Cóż, takie filmy są zabawne i przyjemne, jednak dla niektórych prawda może być zupełnie inna i na pewno była taka dla Delphine Boel. Kim ona właściwie jest? Jak to się stało, że w dorosłym życiu udało jej się wywalczyć tytuł księżnej Belgii? I dlaczego musiała w ogóle stoczyć tę długą batalię prawną? Dzięki komu ta sytuacja ujrzała światło dzienne? To dopiero warta usłyszenia historia. Czy te wydarzenia mogą doprowadzić do odkrycia większej liczby skrywanych prawd w innych rodzinach królewskich na całym świecie? Którzy inni monarchowie spłodzili nieślubne dzieci? Zostańcie z nami do końca, bo mamy dla Was wiele ciekawych informacji, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subie naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Aby w pełni zrozumieć sytuację, zacznijmy od Alberta drugiego, byłego króla Belgii. Dla tych, którzy nie wiedzą, tak, Belgia to państwo mające monarchię. Musicie wiedzieć, że na świecie mamy nie tylko brytyjską rodzinę królewską. Są inne państwa, gdzie królowie, królowe i książęta są bardzo ważnymi osobami w swoich krajach, a w innych naszych odcinkach mogliście też usłyszeć o niektórych z nich. Jednak w tym filmie zabieramy Was do europejskiej Belgii i jej skandalu. Na początek odrobinę historii. Król Albert jest ostatnim żyjącym dzieckiem króla Leopolda trzeciego i księżniczki Astrid, urodzonej księżniczki Szwecji. Objął tron w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku po śmierci swojego brata Baudouina, ponieważ starszy książę nie miał dzieci. Król Albert pracował przez dwadzieścia lat do dwa tysiące trzynastego roku. Wówczas zrzekł się tronu ze względów zdrowotnych, w wyniku czego jego syn Filip objął koronę jako obecny król Belgów. Książę Albert przebywał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Rzymie, gdzie na przyjęciu w ambasadzie belgijskiej poznał swoją przyszłą żonę, pochodzącą również z utytułowanej rodziny, Paolę Ruffo di Calabria. Według Royal Central, kiedy królowa Paola po raz pierwszy spotkała swojego przyszłego męża, powiedziała, że oboje byli nieśmiali i niewiele rozmawiali. To jednak wystarczyło, aby zauroczyli się w sobie, a Albert jeszcze tego samego roku jej się oświadczył, dokładnie szóstego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. A dwa miesiące po tym, jak przedstawił ją swojej rodzinie, ostatecznie ich zaręczyny zostały oficjalnie ogłoszone trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Ich relacja rozwijała się naprawdę szybko. Para wzięła ślub drugiego lipca jeszcze tego samego roku. W kolejnych latach powitali na świecie dwóch synów i córkę. Król Filip urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, księżniczka Astrid w sześćdziesiątym drugim i książę Laurent w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Łącznie para małżonków doczekała się już dwunastu wnuków i dwóch prawnuków. Sytuacja rodzinna brzmi idealnie, ale właśnie, wcale tak nie jest, bo tutaj zaczyna się historia bohaterki dzisiejszego odcinka, czyli córki spoza małżeńskiego łoża króla Alberta drugiego. Jak donosi Tichelt, który pierwszy opublikował kontrowersyjne informacje, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku właściciel walońskiego magazynu satyrycznego Pere Ubu powiedział Bertowi Muratowi, właścicielowi owego magazynu, że król Albert ma nieślubną córkę.
Jednak ze względu na bliskie związki z rodziną królewską, właściciel pisma satyrycznego nie mógł sam napisać tej historii, nie ryzykując zniszczenia swoich relacji i pozycji. Muras, zaskoczony tą wiadomością, kilka dni później postanowił ją samodzielnie opublikować. Informacja ta nie rozeszła się jednak wielkim echem, ponieważ obywatele Belgii nie wzięli na poważnie tego, co zostało napisane w satyrycznym magazynie. Co ciekawe, wiadomość tak naprawdę wyszła na jaw kilka lat później, gdy szesnastoletni Mario Daniels zaczął pisać książkę zatytułowaną Paola od La Dolce Vita do Królowej, biografię belgijskiej królowej, żony króla Alberta. W rozmowie z Vanity Fair opisał cały proces. Ujawnił, że kiedy zaczął zadawać pytania na temat małżeństwa pary królewskiej, nikt chłopaka nie traktował poważnie. Co ciekawe, choć wyjaśniał swoim rozmówcom, że pisze książkę i ma wydawcę, wszyscy myśleli, że to po prostu szkolny projekt. Autor wyjawił, że w latach siedemdziesiątych wszyscy mieszkańcy Belgii wiedzieli, że królewskie małżeństwo było na skraju rozwodu, ale nikt nie znał tego przyczyny. A Mario był tym, który był gotów na znalezienie odpowiedzi. Brak poważnego traktowania przez innych okazał się być bardzo przydatny. Dlaczego? Bo jak wyjaśnił, dzięki temu mógł rozmawiać z ludźmi, którzy normalnie nie rozmawialiby z dziennikarzami, takimi jak na przykład osobisty kapłan rodziny królewskiej. Jednak wszyscy jego rozmówcy nie chcieli zdradzać sekretów króla i królowej. Mówili chłopakowi, że nie jest to ważne, ponieważ małżeństwo już dawno się pogodziło. W Mario rosła frustracja, ponieważ było dla niego jasne, że stało się coś wielkiego. Wydawało się, że szczęście było po jego stronie, gdy jego wydawca zorganizował nieoficjalne spotkanie z nim i kimś, kto pracował na dworze królewskim. A osoba ta udzieliła mu prostej odpowiedzi, mówiąc, że informacja ta nie będzie żadną odkrywczą nowiną. Szesnastolatek usłyszał wówczas, że tak naprawdę wszyscy wiedzą o córce Alberta z inną kobietą. Następnie chłopak zadzwonił do swoich poprzednich kontaktów, które potwierdziły to, co już wiedział. Książkę Mario dokończył i została ona wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. I wtedy narobiła sporo hałasu. Belgijski rząd postanowił zbadać te roszczenia względem króla i jego nieślubnego dziecka. Zastanawiacie się, kim właściwie jest kobieta, która urodziła nieślubną córkę króla? Jak się okazuje, to belgijska arystokratka Sybille de Silles Longchamps. I uwaga, tutaj historia brzmi jak prawdziwa telenowela. Ich romans według zdobytych informacji trwał aż osiemnaście lat. W tamtym czasie Albert sprawował królewskie rządy i był już mężem Paoli oraz ojcem ich wspólnych dzieci. Zaś Sybille również była mężatką. Mimo to z relacji króla i arystokratki na świat przyszła Delphine Boel dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, która dziś jest artystką. Początkowo, gdy książka Mario została opublikowana, obie kobiety, zarówno matka jak i córka, odmówiły komentarza w tej sprawie, a to doprowadziło pałac do odrzucenia tego tematu, traktując go jak zwykłe plotki. Jednak główną rzeczą, którą prasa belgijska uznała za potwierdzenie informacji jako prawdy ze strony króla, był krótki fragment jego bożonarodzeniowego przemówienia z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wówczas król Albert między słowami powiedział zdanie, cytujemy: Królowa i ja myśleliśmy o kryzysie małżeńskim, przez który przeszliśmy trzydzieści lat temu. Ten kryzys został niedawno podkreślony. Nie chcemy wchodzić w temat głębiej, bo to część naszego prywatnego życia. Choć niejednoznacznie, to sporo można było wywnioskować, prawda? Sytuacja nabrała tempa, gdy na początku dwudziestego pierwszego Wieku wcześniej milczące panie, Delphine Boel i jej matka, postanowiły zabrać głos. I tak młoda wówczas kobieta przyznała w programach i wywiadach, że rzeczywiście jest córką króla. W dwa tysiące ósmym roku belgijska artystka wydała swoją książkę zatytułowaną Cutting the Umbilical Cord, w której ówczesna czterdziestolatka opowiadała o bólu, który ona i jej matka odczuwały, powodowanym zaniedbaniem ze strony Alberta. Ujawniła w niej również, że gdy była malutka, jej ojciec król był gotów rozwieść się żoną, ale Sibyl temu zapobiegała. Boel ujawniła również, że po przeprowadzce do Londynu z matką w siedemdziesiątym szóstym nadal regularnie go widywała, ale wtedy nie była w ogóle świadoma, że jest jej ojcem. W dziewięćdziesiątym dziewiątym Delphine skontaktowała się z Albertem, dzwoniąc na jego telefon komórkowy po tym, jak jej matka poważnie zachorowała. Zgodnie z jej książką, kiedy odebrał, usłyszała od króla Alberta, że nie może już nigdy więcej do niego dzwonić, a on nie chce już słyszeć o całej sprawie. Wtedy też dodał, że wcale nie jest jego córką. Sprawy ucichły na jakiś czas i powróciły w dwa tysiące trzynastym, kiedy król Albert zrzekł się tronu na rzecz swojego syna i stracił immunitet. Wtedy Boel złożyła pozew, domagając się uznania jej za jego biologiczną córkę. W tym samym roku belgijski program telewizyjny wyemitował wywiad z Longchamps, w którym starsza już kobieta poparła twierdzenia swojej córki. A nawet opowiedziała o początku swojego związku z Albertem, wtedy jeszcze księciem. Sibyl wyznała, że spotkała go w Grecji, gdzie jej ojciec był ambasadorem. Wspominając lata sześćdziesiąte, ujawniła swoje odkrycie. Podobała się Albertowi, mężczyzna darzył ją uczuciem. Kiedy kilka miesięcy później została zaproszona na obiad, celowo usiadła obok niego, co z kolei doprowadziło Paolę do wściekłości. Mówiąc o ich romansie, powiedziała też, że chociaż wieści o ich zażyłości nie dotarły do belgijskich mediów, paparazzi za granicą ich wyśledzili. To spowodowało, że król Baudouin, brat Alberta, wywarł presję na ojcu Longchamps, aby jego córka zakończyła romans. Jednak sprawy się skomplikowały, gdy młoda, wówczas dwudziestosiedmioletnia dziewczyna zaszła w ciążę w sześćdziesiątym siódmym roku. Dodała, że nie używali żadnej ochrony, ponieważ wcześniej miała problemy i nie sądziła, że to możliwe, aby kiedyś doczekała się dzieci. Jak wspomniała, udzielając wywiadu, Albert wcale nie uważał, że nieślubne dziecko to katastrofa, a gdy urodziła córkę, wysłał jej bukiet kwiatów. Pomimo sprawy sądowej, cztery lata po pierwotnym złożeniu pozwu, sąd w Brukseli uznał roszczenie Delphine za bezzasadne. Dlaczego? Ponieważ nie udowodniła, że Jacques Boel, z którym jej matka była w wieloletnim związku małżeńskim i którego nazwisko dostała po urodzeniu, nie jest jej ojcem. Zatem z prawnego punktu widzenia miała ojca i nie była córką Alberta. Prawnicy Delphine udali się do sądu apelacyjnego, który następnie orzekł, że kobieta nie jest dzieckiem Jacques'a i nakazał byłemu królowi dostarczenie próbki D N A. Sześć miesięcy później, w dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy były król nie zastosował się do przeprowadzenia badań, sąd w Brukseli zagroził mu płacenie grzywny w wysokości pięciu tysięcy sześciuset dolarów dziennie, aż w końcu przystąpi do testu. Ostatecznie Albert zgodził się na badanie D N A i w styczniu tego roku przyznał, że jest biologicznym ojcem Boel. Na początku października tego roku sąd orzekł również, że Delphine, która ma aktualnie pięćdziesiąt dwa lata, ma prawo do nazwiska swojego ojca, byłego króla. Będzie teraz nazywać się Delphine of Saxon-Coburg-Gotha, księżniczka Belgii. Prawnik kobiety dodał też, że jej dwoje dzieci, Josephine i Oscar również będą nosić królewskie tytuły. W oświadczeniu mężczyzna powiedział, że Boel jest zadowolona, że w końcu zostanie potraktowana tak samo jak troje innych dzieci Alberta, a to oznacza, że zostanie również uwzględniona w jego testamencie. Zaledwie kilka dni temu Delphine rozmawiała z dziennikarzami i ujawniła, że nie widzi potrzeby, aby być traktowaną jak członkowie rodziny królewskiej. Nie wymaga i nie chce, aby zwracano się do niej królewskim tytułem. Po prostu chce być postrzegana jako artystka. Dodała, że ważne jest to, że nareszcie została uznana za część rodziny ojca, który zawsze był dla niej chłodny w relacjach. Ujawniła również, że nie oczekuje niczego od utytułowanej rodziny, ale zaznaczyła, że gdyby jej przyrodnie rodzeństwo lub ktokolwiek inny zdecydował się do niej dotrzeć, nigdy by się od nich nie odwróciła. Boel w końcu odniosła sukces w swojej sprawie i po ponad pięćdziesięciu latach została członkiem rodziny królewskiej. Jak myślicie, czy może to zachęcić innych ludzi do przedstawienia swoich historii i twierdzeń? Nie zapominajmy, że książę Monako, również o imieniu Albert drugi, ma dwoje nieślubnych dzieci. Najstarszą z nich jest dwudziestoośmioletnia dziś Jasmine Grace Grimaldi, wynik krótkiego związku jej matki z księciem po wakacyjnym romansie na Lazurowym Wybrzeżu. Matka wychowała ją w Kalifornii, a dziewczyna poznała swojego ojca dopiero w jedenastym roku życia, kiedy odwiedziła Monako. W wywiadzie dla Harper's Bazaar ujawniła, że był to punkt zwrotny, który na nowo zdefiniował jej życie. Od tego czasu ojciec i córka cieszą się bardzo dobrą relacją. Książę oficjalnie uznał ją za swoją córkę w dwa tysiące szóstym roku. Drugim nieślubnym dzieckiem księcia Monako jest siedemnastoletni Alexandre Grimaldi Coste. Jego matka Nicole Coste była stewardessą i tak oto poznała księcia. Na wieść o ciąży Albert odwiedził kobietę, obiecując, że prawnie uzna dziecko za swoje po pozytywnym wyniku badań D N A potwierdzającym jego ojcostwo. Gdy tego nie zrobił, zwróciła się ona z informacją do prasy. Początkowo monarcha nie wypowiadał się publicznie, będąc w oficjalnej żałobie po śmierci ojca. W końcu w oświadczeniu wydanym przez swojego adwokata w lipcu dwa tysiące piątego roku uznał chłopca za swojego syna. W następnym roku w wywiadzie dla Larry'ego Kinga książę powiedział, że dwójka jego najstarszych i jednocześnie nieślubnych dzieci nie jest uwzględnianych w kolejce do tronu w Monako zgodnie z prawem obowiązującym w tym kraju, ale są pod opieką finansową. I tak jak jego dzieci, które pochodzą ze związku małżeńskiego, pozostała dwójka również jest zaliczana do prawowitych spadkobierców osobistej fortuny księcia Alberta, którą szacuje się na około miliard dolarów. Także hiszpańska rodzina królewska ma swoją historię z nieślubnymi dziećmi monarchów. Jednym z nich był Leonardo de Borbón, który twierdził, że był synem Alfonsa trzynastego, który miał romans z aktorką Carmen Ruiz Moragas. A wynikiem tej relacji były jego narodziny w Madrycie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Po wielu latach w dwa tysiące drugim starszy już mężczyzna pojawił się na pierwszych stronach gazet, kiedy opublikował swoje wspomnienia. Jego podanie do rejestru cywilnego Madrytu jako nieślubnego syna króla zostało przyjęte w dwa tysiące trzecim, a celem nie było uzyskanie tytułu królewskiego. Leonardo chciał po prostu użyć nazwiska de Borbón Ruiz, czyli nazwisk rodzinnych zarówno matki, jak i ojca. Jednak choć wcześniej nie zależało mu na tytułach, ostatecznie postanowił o nie walczyć, ale jego prośby zostały odrzucone. Jak myślicie, czy zwycięstwo Delphine Boel w sprawie uznania jej za córkę księcia Alberta i dostanie królewskich tytułów przekona innych do wystąpienia z takimi roszczeniami? Jak myślicie, ile nieślubnych dzieci monarchów chodzi po świecie? Czy książę Harry i książę William mogą spodziewać się, że niedługo dowiedzą się o jakimś niespodziewanym rodzeństwie? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, bo ciekawe filmy publikujemy dla was codziennie. A jeśli podobał się wam ten odcinek, będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!